Dzień dobry. Dzisiaj witamy się z Wami ze Strzeszyna Greckiego i mam dla Was naprawdę wyjątkową perełkę na tym rynku. Dlaczego wyjątkową? Dlatego, że sama po wejściu do tego mieszkania byłam bardzo zaskoczona, jak to mieszkanie jest przestronne, jest doskonale zaplanowane. Chyba się już tak nie buduje nieruchomości. To mieszkanie ma powierzchnię 50 m2. Okna są od wschodu i zachodu. Salon i kuchnia są od wschodu, a tutaj biegnie ulica Literacka. I sam budynek, adres budynku to jest Literacka. Także chodźcie, pokażę Wam resztę mieszkania. Mieszkanie jest dwupokojowe, dwa oddzielne, spore pokoje, bardzo ustawne. Na lewo mamy wejście do mieszkania, mamy tutaj kuchnię i salon. Naprzeciwko wejścia znajduje się sypialnia i też powiem Wam, że w sekrecie duża łazienka. Zanim ją zobaczycie, to już mogę Wam zdradzić, że jest naprawdę spora. Jesteśmy w kuchni. Kuchnia, jak widzicie, też jest sporych rozmiarów, jest duża, bardzo przestronna, więc dla każdego amatora gotowania skarb. Można tylko pozazdrościć. Nie wiem, czy widzicie to na filmie, ale mieszkanie jest naprawdę bardzo ustawne i mimo 50 metrów będziecie tu mile zaskoczeni, że jest tak dużo miejsca. Mieszkanie ogrzewane jest piecem dwufunkcyjnym, który znajduje się tutaj w kuchni i jest tak pięknie zabudowany. Mieszkanie znajduje się na parterze, także jest dosyć przyjemnie, jeśli chodzi o wchodzenie. A tutaj moja niespodzianka. Spójrzcie na łazienkę. Spójrzcie, jaka ona jest duża. Naprawdę mogę Wam tylko pozazdrościć takiej łazienki. Co jest ważne na rynku wtórnym i co jeżeli oglądacie moje filmy i nasze oferty, to wiecie, co zawsze powtarzam, że bardzo ważne jest to, że mieszkanie jest czyste. Na rynku wtórnym różnie się to zdarza, ale to mieszkanie jest naprawdę czyściutkie, zadbane. Tak wygląda z tej perspektywy. A teraz pokażę Wam sypialnię. Jest to pokój o powierzchni 11 m2. Jest to naprawdę spory też pokój. Pewnie zauważyliście, że się powtarzam i mówię ciągle spory, ale naprawdę <laughs> jest to fenomenalne mieszkanie. Dużo miejsca, jest też, jak widzicie, duża szafa.
Pokażę Wam widok z tego okna. Także jak możecie zauważyć, jest to wysoki parter. Także jeżeli będzie ktoś chodził niedaleko Waszych okien, to na pewno do Was nie zajrzy. Wszystkie szczegóły, tak jak mówiłam, znajdziecie w naszej ofercie, a Was serdecznie zapraszamy na prezentację i śpieszcie się, bo to mieszkanie jest naprawdę wyjątkowe. I jeszcze dodam Wam jedną rzecz, taką perełeczkę na sam koniec. Do tego mieszkania przynależy piwnica o wielkości 12 metrów kwadratowych. Także powiedzcie mi, gdzie dostaniecie takie mieszkanie z taką piwnicą? Dzisiaj mamy pochmurny dzień, ale mimo wszystko życzę Wam przyjemnego dnia z Literackiej, ze Strzeszyna Greckiego. Czekamy na Wasze telefony. Trzymajcie się, pa!